Narzędzie drugiej generacji grupy Orgapack, tu na przykładzie Signode model B X T dwa szesnaście, pokażemy sposób zdemontowania bocznej osłony. Będzie to miało zastosowanie w czerwonych cyklopach, żółtych strapeksach czy niebieskich orgapakach. Boczną obudowę demontujemy, w, kiedy mamy potrzebę wymiany czy koła naciągowego, czy przeciwpłytki, lub po prostu zwykłej diagnostyki raz na kilka dni pracy celem wyczyszczenia wszelkich mechanizmów. Żeby ją zdemontować, należy pozbyć, wykręcić trzy śruby mieszczące się w okolicy koła naciągowego oraz czwartą mieszczącą się za nożem odcinającym. Używamy do tego klucza imbusowego numer trzy i rozpoczynamy odkręcanie. Po wykręceniu należy delikatnym ruchem zdjąć osłonę. Widzimy mechanizm koła naciągu, przeciwpłytki górnego i dolnego elementu zgrzewu wraz z nożem.